Nazywam się Wiesława Nowak i jestem dyrektorem Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego i mam przyjemność zachęcić Państwa do obejrzenia filmów o naszych gospodarstwach demonstracyjnych. Działalność Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego przyczynia się do transferu wiedzy z obszaru naukowego do praktyki i realizujemy to przez, poprzez szkolenia, demonstracje, pokazy, jak również poprzez doradztwo. W roku dwa tysiące dwunastym Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego utworzył sieć gospodarstw produkcyjnych. Gospodarstw, które nazwaliśmy gospodarstwami demonstracyjnymi, a które są bardzo zróżnicowane ze względu na swój profil, bo mamy tutaj i gospodarstwa typowo z produkcji zwierzęcej, gospodarstwa roślinne, produkcji roślinnej, czy takie specjalistyczne jak rybackie, szkółkarskie, sadownicze, agroturystyczne czy ekologiczne. Obecnie gospodarstw w naszej sieci, sieci Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, mamy dziewięćdziesiąt trzy i w ponad połowie, bo w pięćdziesięciu pięciu mamy zainstalowane stacje meteorologiczne. Stacje zakupione właśnie przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. To stanowi doskonałą bazę edukacyjną, bo trzeba przyznać, że od pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku realizujemy projekt o akronimie EDWIN, Internetowa Platforma Doradztwa i Wspomagania Decyzji w Integrowanej Ochronie Roślin, i prowadzimy go właśnie w gospodarstwach demonstracyjnych. Tam realizujemy założenia polityki unijnej, dyrektywy unijnej sto dwadzieścia osiem z dwa tysiące dziewiątego roku, mówiącej o zasadach ochrony roślin, zakres właśnie w integrowanej ochronie roślin. Stacje meteorologiczne są bardzo ważnym, bardzo ważnym narzędziem. I przez te osiem lat, bo dzisiaj mamy rok dwa tysiące dwudziesty, w naszych gospodarstwach demonstracyjnych przebywało bardzo dużo grup ludzi. Byli to rolnicy nie tylko z naszego województwa, ale były to grupy studentów, uczniów z krajów unijnych, z Francji, z Niemiec, co daje pogląd, że nasze gospodarstwa demonstracyjne, nasza produkcja rolnicza w województwie wielkopolskim jest na dosyć wysokim poziomie.
Grupa Top Farms, której profil działalności to uprawy rolne połączone z chowem i hodowlą zwierząt, jest inicjatorem budowy zalewów powstających w Wielkopolsce.
Jak powszechnie wiadomo, Wielkopolska jest obszarem bardzo suchym. Suma opadów tutaj w okresie wegetacyjnym nie przekracza dwustu milimetrów. Żeby pokryć potrzeby wodne naszego ziemniaka w okresie wegetacji potrzebujemy znacznie powyżej dwustu milimetrów. W związku z tym pojawiła się konieczność nawadniania. Niestety nie mamy wód podziemnych ze studni głębinowych. Tutaj w okolicy Kórnika nie ma takich wód, w związku z czym pojawiła się konieczność pobudowania zalewów. Za moimi plecami jest zalew o powierzchni dwudziestu czterech hektarów. Prekursorem tego i budowniczym tego zalewu był pan Stefan Jankowiak. To on właśnie ten zalew wybudował, podobnie jak drugi z naszych zalewów o powierzchni czterdziestu ośmiu hektarów zlokalizowany w Pierzchnie. Jesteśmy w stanie w tych zalewach zgromadzić około dziewięćset tysięcy metrów sześciennych wody i mniej więcej połowa z tego jest użyteczna dla nas, gdyż drugą połowę niestety tracimy z powodu ewapotranspiracji, z powodu odparowania.
Zbiorniki powstają na podmokłych łąkach.
Były często zalewane, są to łąki torfowe, w związku z czym pan Stefan zdecydował się je po prostu zalać. Pobudowane zostały dookoła nie, tego zalewu wały piętrzące wodę i jak Państwo widzą, tutaj w Szczodrzykowie jesteśmy w stanie zgromadzić wodę na wysokości około półtorej metra. W związku z tym, że ten sposób zaopatrywania naszego gospodarstwa w wodę sprawdził się bardzo dobrze, aktualnie projektujemy i jesteśmy w trakcie budowy kolejnego, trzeciego zalewu, który mogą Państwo zobaczyć. I robimy to w ten sam sposób. Łąki, które są mało atrakcyjne, zalewamy wodą, spiętrzamy wodę poprzez pobudowanie wałów.
Mała retencja ma wielowymiarowe znaczenie.
Mała retencja z pewnością w wielu aspektach wywiera pozytywny wpływ, nie tylko w tym aspekcie przyrodniczym, no ale też gospodarczo, bo woda to dobro, które jest powszechnie bardzo pożądane, którego my w naszych warunkach szczególnie mamy mało. Mikroretencja, mała retencja w tym wykonaniu to też aspekt społeczny, to też aspekt ekologiczny. Widzą Państwo za mną platformy lęgowe dla ptaków, także oddziaływanie tego zalewu z pewnością przyczynia się do tego, że życie biologiczne wokół niego zmienia się.
A jak wygląda sam proces nawadniania?
Znajdujemy się na polu w gminie Kórnik, czyli środkowej Wielkopolsce. Okolice te charakteryzują się deficytem wody, zwłaszcza w okresie wegetacyjnym. To jest dla nas najważniejszych okresach od czerwca do sierpnia, czyli w momentach, gdzie ziemniak tej wody potrzebuje najwięcej. Sumy opadów z wielolecia kształtujące się na poziomie dwustu milimetrów na metr kwadratowy. To jest zbyt mało, by utrzymać taką plantację produkcyjną ziemniaka chipsowego z plonem ostatecznym około pięćdziesięciu ton. Stąd wymagane jest deszczowanie. Woda gromadzona w zalewach transportowana jest do pól rurociągami. Tych linii w gospodarstwie jest około jedenastu do dwunastu kilometrów w sumie. Deszczowanie na polach odbywa się przy pomocy deszczowni firmy Bauer bądź Hudig. Deszczownie szpulowe o długości od pięciuset do sześciuset pięćdziesięciu metrów. Jedno, jednorazowo ilość wody aplikowana na metr kwadratowy podczas jednego nawadniania to jest około od dwudziestu pięciu do trzydziestu litrów, w zależności od stanu wilgotnienia gleby i, i właściwości sorpcyjnych gleby. Jest to ostatnie pole w tym sezonie wegetacyjnym, które pozostało nam do zbioru. Mamy dwudziestego października. Wegetacja ustała tutaj około połowy września, stąd występujące zachwaszczenie wtórne. W tym miejscu podlewanie robiliśmy trzykrotnie w ilości po trzydzieści litrów jednorazowo.
Deszczowanie odbywa się w nieprzypadkowym terminie.
W okresie wegetacyjnym staramy się utrzymać stały, odpowiedni dla roślin poziom wilgotnienia gleby. Może to się odbywać przy pomocy już dziś dostępnych urządzeń pomiarowych, natomiast my wciąż posiłkujemy się również na, na organoleptycznych, na organoleptycznej ocenie wilgotności gleby. To jest poprzez obserwację odkrywki redliny, a także ściśnięcie pewnej ilości gleby w dłoni. Na tej podstawie podejmowane są decyzje o momentach ważnych dla deszczowania. Woda transportowana poprzez rurociągi pompowana jest przy użyciu pomp trzech elektrycznych oraz jednej pompy spalinowej. Ciśnienie, jakie jest osiągane przy, przy wejściu do rurociągu na pompie, czy to elektrycznej, czy spalinowej, to około dwunastu bar. Natomiast po stratach ciśnienia, jakie, jakie są osiągane poprzez kilometry linii przesyłowych, na deszczowni ostatecznie osiągamy od sześciu i pół do ośmiu bar ciśnienia roboczego. Korzystnie jest Deszczować drobną kroplą, to możemy osiągnąć przy mniejszych średnicach dysz. Natomiast przez wzgląd na, na czas, jaki ogranicza nas podczas, podczas deszczowania, czy, czy ilość sprzętu dostępnego, to deszczujemy bardzo często na większych dyszach, co usprawnia cały proces.
Grupa Top Farms w planach ma kolejne tego typu inwestycje.
Mała retencja w ujęciu jednego zalewu z pewnością nie ma dużego oddziaływania na środowisko, ale rozpowszechniona mała retencja, czyli wiele małych zalewów, z pewnością taki pozytywny wpływ na środowisko ma. Dlatego my jako Top Farms jesteśmy zainteresowani wzięciem udziału w szerszych projektach, nie tylko takich wewnętrznych, jak ten tutaj prezentowany przez nas, gdzie jesteśmy w stu procentach my właścicielami i budowniczymi tego obiektu, ale z chęcią przyłączymy się do projektów wspólnych, gdzie wspólnie z gospodarstwami rodzinnymi, indywidualnymi będziemy partycypować w kosztach, a dalej w użytkowaniu takich obiektów.